Witam każdego, siema Xvexi, siema Kościk, siema Myściuszek, siema Ninja, siema Dripkuj, siema Portukano, siema Dziki Black Day, siema Werka, siema Gumi, siema Peru, siema Pał, siema Dawem, siema Wariacik, siema Pipi, Szczęście, Aksor, siema Gramy w Minecraft, Acer, siema Nie, siema Muer, siema Oliwier, siema Turtle, siema Babur, siema Jampot, siema Gumi, siema Doń, siema Emre, siema Ferka, siema Wariacik, siema Bartek, siema Mikiro Sigma, siema Kat, siema Symi, siema Turtle, siema Igor, siema Muer, siema Dawid, siema X Wiktoreczek, siema Domin. Witam każdego, od razu jak jest live'ik, subik, zonę, łapka w górę i się przywitajcie. Dawaj z tym. Okej, pocisk o jeden lucky block idziemy. Idziemy z widzem w duelko o jeden lucky block. Okej, czekaj, bo ja mam bluzę. Dobra, zdejmuję z siebie ubrania. W sensie tylko bluzę, wiecie, o co chodzi. Sorry. Ty mój mały gagatku. Chyba nie wiesz, z kim walczysz. Teraz tak. Akse. Nie wiem, czy on ogarnia systemy, wywalę. A ja mam straszne lagi. 8, 7. Zgadnął se. Widzicie? Jak za darmo. Mądry, mądry chłopak. Zeszło, no i zeszło, no ja mówię, pierwsze trzy ziko to ja zgarnął Puma w orbicie, nawet nikt nie walczył. Mówiłem, zaraz Puma zapraszam spawna. Ja mówię, że te ostatnie donaty, co czasem ludzie tak za free to zgarniają. Oj, dobra, jakie tryby zostały? To jest, widzę, o Lucky Blocka. A ja, update jest w piątek, nie możemy to przewalić. Takich rzeczy się nie przewala, takich duelków. Okej. Rozproszył mnie jakiś widz na czacie, bo napisał na duelach Krzysimir NN. Okej, takie triki. Dobra, no podejdź, no podejdź, nie bój się. Ja nie gryzę. Ja połykam w całości. Dawaj. Aj. Dobra, odwaliłem straszną głupotę. Chciałem zagrać na przewagę, to tam was sam straciłem na tym. Zabiłem. Brawo, pocisk, dominatorze ty. Daj ustawić Q, daj ustawić Q. Daj ustawić Q, powiedziałem. No dasz ustawić? Zaraz inaczej się robi. To ja odwaliłem. Zaraz zabiję go, to jest lucky block za darmo. Kto to widział? To za bezmózg. Nice.
No okej, no i dostaję buga. Okej, nadrabione. Co ty, bracisku, robisz? Zabiłem pocisk. Dzięki za Lucky Blocka, widzowie. Lucky Block, okej. Żeśmy tylko nie poprzegrywali z jakimiś, bo ja nie wiem, kto jest dobry totalnie. Marcelinho. Zapraszam Marcelinho duelka. Obyśmy wygrali z Marceliniem. Walił mi. Dobry tryb. O Boże, Marcelinho. Z tym do ludzi. Przegrałem, bo zmisowałem na początku hity. Okej. Tutaj nie ma szans. Będę patrzył, czy nie gra na jakimś mówię tym Marcelinho. Może być obwalony. Zabiłem. Wziął miecz do drugiej Intelligence. Okej, dobra, i ostatni tryb. To są Lucky Blocka. Krzysiek, pomyśl, Lucky Block na update, z nią ci poleci mieczyk. Albo jakaś OP eventówka, co dodadzą. Do Lucky Blocków. Przywrócą. Dobra. Okej, ładnie. Nadrobiony refill. O, ale zagranie. Mistrzowskie.
Dziękuję serdecznie za donajcika. No, zawsze to się liczy wsparcie, dziękuję.
Dzięki. A co wygra Krzysimir? 18 sekund.
PUMAWORBICIE 63.
To schodzi lasso. Na las donajciku, jak za free.
3 złote. Dak.
Dzięki bardzo. Puma w orbicie. 20 sekund. To sobie zaraz wygrywa lasso, widzowie. Jest cały czas ostatni donate. Za 3 ziko.
Dziękuję serdecznie za donajcika. No, zawsze to się liczy wsparcie, dziękuję.
Pociskak. 3 złote.
Dziękuję serdecznie za donajcika. No, zawsze to się liczy wsparcie, dziękuję.
Ale mógłbym odwalić. Ale na szczęście wyklacowałem. Ja cię, gościu, na 5 gapów żem nakopał?
Dziękuję serdecznie za donajcika. No, zawsze to się liczy wsparcie, dziękuję.
Na 5 gapów, Marcelinho, dzięki za kolejną Lucky Blocka.
Kawulczyny podkreślenie shadow. 3 złote.
Ja witaj, dziękuję wam za streamka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co widzę? Elo.